Witajcie. Dzisiaj w szybkim rozpakowaniu Intel i5 Devil's Canyon. Oczywiście to jest LGA 1150. Ulepszona poprzednia wersja, nic szczególnego, bez literki K, czyli nie będzie overclockingu. Oczywiście McAfee jest darmowy, sprawdzimy później, więc zabieram się za rozpakowywanie. Czekaj, tej plomby nie chcę przeciąć. Tu jest, o. O, jest. Biała broń. Momencik, ZW. Ok, już jestem. Procesor. Gdzie jest? Aha, tu jest procesor, dobra. Oczywiście wywracamy do góry nogami. Jest książeczka, moment. Free trial. Aha, tu jest kod podany. Oczywiście kodu nie pokażę, bo to jest na antywirus. Oczywiście jest naklejka Intela, która zostanie przyklejona na obudowie. Książeczka standardowo, papierologia, nic szczególnego. Pasta termoprzewodząca, która stąd zostanie zmyta i rzucimy MX2, która jest o niebo lepsza. Oczywiście już widzę montaż głupi. Intel miał zawsze głupi montaż, bo te bolce lubią pękać po zabawie, ale podejrzewam, że tutaj może w przyszłości będzie inne chłodzenie, więc nie ma co się martwić. Jak się dostać, to jedną ręką to ciężko wyciągnąć jest, więc poczekajcie. Ok. Wyciągnięte oczywiście. Pasta jest, ale będzie zmyta. Mały. Procesor nie będzie kręcony, więc ten wentylator spokojnie starczy. Oczywiście Intel ma o tyle dobrze, że chłodzenia, które daje boksowe, starczają i są ciche w miarę możliwości, a nie to, co AMD robi. I procesor. Taki sam jest procesor jak z odblokowanym mnożnikiem, a tu jest zablokowany. Zobaczymy, jak będzie. Dobra. Dzięki za uwagę. Jak zawsze sub, like i komentarz. Hejos.